Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy niedzielę 13 czerwca. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Standardowo zaczniemy od osób spod znaku barana. Niedziela 13 czerwca dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie ten dzień? Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, tutaj karta pokazuje, że dziś ważną rolę w waszym życiu może odegrać jakiś mężczyzna, atrakcyjny mężczyzna, mężczyzna wysportowany. To może być ktoś z przeszłości, wasz dawny ex, kolega, może jakiś znajomy. To też może dotyczyć twojego partnera. Jeżeli na przykład jesteś osobą samotną, to dziś akurat masz szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę do związku. Jeżeli chodzi o byki, to tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć jakiś dylemat, możecie mieć dwie opcje do wyboru. Tutaj też karta może symbolizować właśnie jakieś dodatkowe źródło dochodu. Tak więc jeżeli na przykład część z Was szuka jakiejś dodatkowej pracy, to dziś macie szansę taką pracę znaleźć, bądź też otrzymać jakąś interesującą propozycję. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, tutaj karta pokazuje też, że dziś będzie bardzo miły, sympatyczny dzień. Możecie dostać jakiś fajny prezent, usłyszeć jakąś bardzo sympatyczną informację. Jest to też bardzo dobry dzień na różnego rodzaju spotkania towarzyskie, tak więc jeżeli jesteś osobą samotną, to też śmiało na przykład możesz założyć sobie jakieś konto na profilu randkowym, bądź też wybrać się na jakąś randkę w ciemno. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć no dość smutny dzień, możecie troszeczkę czuć się zranieni, może ktoś Was zawieść, możecie też na przykład trochę popłakać. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karta pokazuje jakąś imprezę, jakąś zabawę. Możecie coś świętować. Tutaj karta też symbolizuje tak zwaną trzecią osobę, tak więc jeżeli jesteś w stałym związku, to możesz się na przykład dowiedzieć, że jest jeszcze ktoś trzeci. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, Tutaj karta u Was ogólnie pokazuje bardzo dobry dzień na wchodzeniu w różnego rodzaju jakieś układy, związki, zakładanie na przykład rodziny, wchodzenie w związek partnerski. Jest to ogólnie bardzo dobry dzień, żeby wchodzić w coś nowego, żeby otwierać takie nowe dni, nowe drzwi do czegoś jeszcze nieznanego. Jeżeli chodzi o wagi, tutaj karta u Was pokazuje jakieś bardzo miłe, sympatyczne spotkanie. Tak więc też jest to bardzo dobry dzień dla osób samotnych. Możecie śmiało się umawiać na różnego rodzaju randki w ciemno. Jeżeli natomiast chodzi o osoby, które są w stałych związkach, tutaj też może się okazać na przykład, że Wasz partner zabierze Was na jakąś randkę w ciemno, bądź też na przykład spotkacie kogoś, do kogo czuliście jakieś uczucie. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj natomiast karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z osobą taką nieśmiałą, wycofaną. Tutaj też karta może symbolizować właśnie, że to Wy dziś nie do końca będziecie się czuli pewni siebie. Może być jakaś taka sytuacja, bądź to jest osoba, która spowoduje właśnie, że to Wy dziś będziecie się czuli tacy zakłopotani, niedoświadczeni, jak taka przysłowiowa szara myszka. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, tutaj u Was ważną rolę może dziś odegrać jakiś mężczyzna, bardzo inteligentny, mężczyzna z przeszłością. Tutaj ta karta może symbolizować właśnie jakiegoś urzędnika, na przykład lekarza. Tak więc na przykład uważajcie dziś na drogach. Jeżeli jesteś osobą samotną, to dziś masz szansę poznać jakiegoś mężczyznę z przeszłością. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj u Was karta pokazuje, że dziś pewne kwestie mogą być nie do końca jasne. Tak więc uważajcie dziś na osoby, które poznajecie, uważajcie na to, żeby nie podpisywać dziwnych sytuacji, z tego względu, że cały czas możecie mieć takie przeczucie wewnątrz, że coś tu nie gra, coś tu Wam nie pasuje. Jeżeli chodzi o wodniki, tutaj karta pokazuje, że dziś jest bardzo dobry dzień na inwestycje długofalowe. Śmiało możecie kupić sobie na przykład jakąś nieruchomość, działkę rolną lub też po prostu inwestować w swoje pieniądze w jakąś firmę, na przykład w inwestycje na giełdzie. Możecie też śmiało na przykład spróbować swojego szczęścia w różnego rodzaju grach losowych. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, Tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć dość taki chaotyczny dzień. Możecie czuć się troszeczkę tacy nadpobudliwi, agresywni. Może się pokazać też u Was na przykład jakiś wyjazd. Tutaj też karta właśnie przestrzega przed taką gwałtownością, przed tym, żebyście, że tak powiem, najpierw nie działali, a potem myśleli, bo to niestety nie wyjdzie Wam na dobre. Tutaj też karta może symbolizować właśnie jakiś na przykład płomienny romans, jeżeli jesteś osobą samotną. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Życzę wszystkim cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!